Cześć, witam Was w kolejnym nagraniu. Dzisiaj trochę o hortensji ogrodowej. Jak ją przycinamy, jak ją rozpoznać na wiosnę. To tak, rozpoznajemy, że hortensja ogrodowa na wiosnę ma dużo większe pąki niż pozostałe hortensje typu bukietowa i drzewiasta. Jak przycinamy? No tu będzie trochę dużo cięcia, bo widać, że hortensja nie była w zeszłym roku cięta, podejrzewam, że dwa lata temu, trzy lata temu też nie. E, zobaczcie, tu przemarzła nam. To jest pąk kwiatowy, który poprzemarzały. No, była nieosłonięta na zimę, no i niestety te pąki kwiatowe poległy. Hortensję ogrodową tniemy tak samo jak dębolistną i omszoną, czyli wycinamy stare, suche gałęzie, a zostawiamy te gałęzie, na których są pąki. Dlaczego nie wycinamy, dlaczego nie ścinamy tak jak hortensji bukietowej? Dlatego, że te, skupmy się tutaj na ogrodowej, dlatego, że ogrodowa kwitnie na pąka, yy, kwitnie na gałązkach, które wypuściła w zeszłym roku, czyli na pędach dwuletnich, trzyletnich kwitnie, tak? Natomiast, tak jak mówiłem, e, e, drzewiasta czy bukietowa kwitnie na pąkach, e, na, <laughs> kwitnie na gałęziach, czyli tegorocznych, tak? Czyli co? Zaczynamy tutaj cięcie, pokazujemy. Słuchajcie, widać gołym okiem, które są, spójrzcie, tu mamy zdrowy, zdrowy ten pęd, bardzo ładnie wygląda, więc jego zostawiamy, ale spójrzcie, tu, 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 tu jest pełno suchych takich gałęzi, tak? To należy e, usunąć. Dlaczego to należy usunąć? Dlatego, że no, gdzieś tutaj nam blokują światło, później tu się pojawiają jakieś gdzieś liście, to będzie wszystko zasłonięte. To należy usunąć, żeby ta roślina była w środku przejrzysta, żeby powietrze mogło sobie swobodnie tutaj cyrkulować, żeby nam tam nie zalegały jakieś uschnięte liście na tych gałązkach. Czyli co? Jedziemy. Spójrzcie na tą gałąź. Spójrzcie, jak ona wygląda. Ona już jest cała praktycznie do wycięcia, bo umarła. No to jedziemy. Spójrzcie. Taka gałąź była w środku, z niej nic nie będzie. To należy właśnie usuwać. O, tutaj już się praktycznie same wyłamują. O, kolejne. Tutaj mamy kolejną. To jest wszystko. O, spójrzcie. Czyli co? W pierwszym etapie usuwamy wszystkie te gałęzie, które są suche, które są zniszczone, a następnie będziemy usuwać gałązki, które nam nie będą zdawały, nie będą nam potrzebne. Zobaczcie na te gałęzie. Zobaczcie, ile ich tu jest. I one tylko i wyłącznie zabierają światło, zabierają miejsce innym gałązkom, tak? Takim, które by chciały rosnąć, innym pędom.
I jedziemy dalej. Zobaczcie tu, tak samo. Wszystko o. Tutaj to są już suche. To należy, słuchajcie, wszystko wyciąć, oczyścić. Trochę tu pracy będzie. No niestety. O, ale no, potrzeba, potrzeba ją bardzo ładnie. Spójrzcie tutaj, te gałązki, zrób tu ładnie zbliżenie. One nic nie dają. Zobaczcie, jak to wszystko wygląda. Także wycinamy. I spójrzcie o tym, co mówiłem. Jak liście spadają, czym więcej jest gałęzi, liście będą się blokowały, tak jak tutaj na gałęziach i później tu gniją. Może wejść bardzo łatwo jakaś choroba, więc musimy to usunąć na wiosnę. O, wszystko tu trzeba powycinać. Słuchajcie, jest tutaj tak gęsto, że naprawdę jest problem. I tu na razie tak i zaraz z drugiej strony dot-, dotniemy je. O. Jest problem, żeby się tam dostać. Kolejna, o, tu z niej też nic nie będzie, więc wycinamy. O. Tu. Tu spójrzcie. Jest bardzo ładna. Tu przemarza, to ją przytniemy. Zobaczcie, jak wygląda. Zdrowy, nowy pęd. Takie pędy będziemy zostawiać. Resztę, wszystkie te uschnięte trzeba wyczyścić, usunąć, bo to nie pomaga naszym roślinom. Nie pomaga. Teraz tak, tu mamy, o, to ucinamy, zostawiamy ten. Ten tu jest złamany, że go utniemy. O. Widzicie? Liście zostają na tych niepotrzebnych, suchych gałęziach. Dużo pracy, dużo pracy nas czeka. Jeżeli systematycznie co roku będziecie oczyszczać swoje hortensje ogrodowe, no to zapewniam Was, że nie będzie aż takiej gęstwiny, takich krzaków, jak jest tu w tej chwili. Będzie ta praca przebiegać o wiele szybciej i przyjemniej, bo nie będzie tyle męczarni z nią. Także łatwiej jest, wiadomo, obciąć bukietową, którą obcinamy na jednej wysokości nożycami i nie ma problemu. No tu trzeba się trochę pobawić. Może przejdę od drugiej strony. O, tak. Stąd, no niestety, ale trzeba się pobawić. Tutaj mamy takie pędy, nie bardzo nam tutaj coś dadzą, więc też go wycinamy. Przy okazji, jak widzimy pędy, które Są słabe, gdzieś zostały, chudziutkie, takie bezproduktywne. Ucinamy je. Dajmy szansą, dajmy szansę po prostu takim młodym pędom, które tutaj wychodzą. Bo jeżeli będzie gęstwina, te pędy, te młode, które dają nowe życie hortensji, tak, nowy wygląd, one nie będą miały szansy, bo cały ten gąszcz ją tutaj zasłoni i nic z tego dobrego, ładnego niestety, ale nie będzie. O. Te, te, tutaj ucinamy wszystko. Później te gałązki możemy spokojnie dać na kompostownik, żeby to się przekompostowało. Zobaczcie, cała duża gałąź, która tylko zagęszcza. Spójrzcie. Kolejne. O. Trochę trzeba się namęczyć. Nikt nie mówił, że, że nie. Tak się zastanawiam, ta jest ładna, no ta też. To jej nie będziemy tu ucinać. Ale to możemy tu uciąć. O! Trzeba powybierać, słuchajcie, też, bo niektóre pędy mają po dwa, trzy odrosty, które mają jakieś w tej chwili pąki, no ale niestety, o, tu taka gruba, ale no niestety trzeba wybrać, żeby zostawić ładniejszą. Żeby roślina była zdrowsza. Tego całego usuniemy. Stary pęd usuwamy cały. Ten tak samo. Dajemy szansę nowym, młodym pędom. Zobaczcie, ile tu jest nowych, młodych pędów. Dajmy im szansę. Tu trzeba poodsuwać. Tego też w sumie usunę. Nie bójcie się, w tym roku będzie to o, rzadsza, ale zdrowsza i będą ładniejsze kwiatki. Dla dobra rośliny wycinamy niepotrzebne. Tu możemy skrócić. Ten też będzie niepotrzebny. Szukamy dalej. Filmik będzie dzisiaj długi, bo Bardzo dużo gałęzi. O, także może słuchajcie, zrobimy tak, że my sobie dalej będziemy tu wycinać. Widzicie już, co należy wyciąć. Widzicie, jak to należy zrobić. E, jeżeli na przykład macie, jeszcze pokażemy może, o, tutaj też obetniemy. Spójrzcie, cała taka gałąź gdzieś tutaj ma jakieś delikatne odbicia, ale to nie jest coś, co nas interesuje, więc nie boimy się, wycinamy. Zobaczcie, niby była gałąź, gdzie tu były tu jakieś pączki, tutaj. Zobaczcie, ile niepotrzebnego materiału, które, który zagęszcza tą roślinę. To wszystko do wycięcia. Także wycinajcie, obcinajcie. Kolejna gałąź, którą jeszcze Wam pokażę. Zobaczcie, mam ładny, ładne tutaj odbicie. Tu, tu, tu. Zostawilibyście ją? Tak, zostawimy ją, ale nie zostawimy wszystkich odbić. To małe, bezproduktywne. Wycinamy. To również. Cyk. No i to też się pokusimy. Zostawmy jedną gałązkę, dajmy jej szansę, żeby cała ta energia, co roślinka będzie pchała, żeby poszła tutaj w te kwiaty, w te pąki. Wycinajcie, dbajcie o ogrodówkę. Wiecie już, jak ją e, rozpoznać na wiosnę, jak ją przycinać. Warto też ją e, będzie ponawozić teraz. No i później cieszyć się z ładnych kwiatów. Do zobaczenia, do kolejnego odcinka. Cześć!